No i wreszcie mamy to, widzowie, dostałam list. Dzisiaj jest pierwsza rozprawa sądowa i mam nadzieję, że ostatnia. Pięcioraczki zostały porwane przez bandytów, jak już wiecie. Szukałam ich, no nie wiem, chyba z 10 dni. Były ogłoszenia, była policja, był detektyw, aż wreszcie odnalazłam ich. No ale teraz jest rozprawa, tak? Policja zadecydowała, przekazała tą sprawę do sądu. Idę dzisiaj z moimi dzieciaczkami, z moimi pięcioraczkami do sądu i zobaczymy sobie, jak to się wszystko rozegra. Jestem ciekawa, co ci bandyci powiedzą. Muszę to wszystko powiedzieć też dziewczynkom, żeby one były przygotowane i one właśnie sobie tutaj śpią. Są niczego zupełnie nieświadome, więc muszę je obudzić i napisać: dzień dobry dziewczynki, wstajemy. Dzisiaj jest bardzo ciężki dzień, nie musicie iść dzisiaj do szkoły, o właśnie. Nie musicie iść dziś do szkoły, ponieważ mamy dziś bardzo ważny dzień. Musicie się przygotować. No ale zaraz wam wszystko wyjaśnię. Chodźcie na dół, chodźcie na dół, wyjaśnię wam. Chodźcie, chodźcie, chodźcie za mną, dziewczyny! Wstajecie wszystkie, Madzia, tutaj proszę więcej nie spać, bo trzeba się obudzić. Mamy na godzinę chyba 10 rozpoczęcie, także siadamy przy stole. Proszę tutaj. Ja wezmę jakieś naleśniczki czy coś tutaj dam. Tu mamy też łódeczka <laughs> od wczoraj z obiadu, wszystko zjeść, dziewczyny. Muszę wam coś powiedzieć. Dzisiaj będzie niezwykle bardzo ważny dzień. Ej, czemu Nela jesteś taka smutna? Spokojnie. Idziemy dzisiaj do sądu. Tak, to prawda. Idziemy do sądu. No nie ma żartów. O nie, nie wiem, czy one w ogóle wiedzą, co to jest sąd. A wy widzowie wiecie? Napiszcie w komentarzu, kto wie, co to jest sąd i co się robi w sądzie. Zostawcie też łapeczkę do góry. Dodajcie nam wsparcia, otuchy. Idziemy dzisiaj do sądu. Mam nadzieję, że wygramy i bandyci pójdą do więzienia. W sądzie będzie rozprawa. Właśnie muszę odpisać, bo one tutaj <laughs> oczywiście się pytają, co będziemy w tym sądzie robić? W sądzie będzie rozprawa, a ja śpiąca jestem. No nie ma spania, Magda! Magda, musisz się dobudzić, bo to bardzo ważny dzień. Właśnie, to ważny dzień. Musimy... Jestem za mała! No nie, niestety nie jesteś za mała, Nela. To jest prawda, trzeba iść dzisiaj do sądu i powiedzieć. Musicie w sądzie powiedzieć prawdę o bandytach. Właśnie, sąd będzie was pytał. Sąd będzie was o wszystko <laughs> pytał. Widzowie, sorki, jak robię błędy, ale niestety nie widzę w ogóle kompletnie mikrofonu, znaczy nie widzę klawiatury, bo mikrofon mi zasłania, ale moje pięcioraczki oczywiście wiedzą, o co chodzi. Są trochę smutne, przerażone. Nikola jakby trochę się boi. No musicie powiedzieć, jak to nie? No ja nie pójdę. Musicie iść, no musicie iść, to dla waszego dobra, żeby bandyci poszli do więzienia. No tak, koniec, kropka. No dobra, ja pójdę. Ja też, okej, a dostaniemy za to coś słodkiego? Oczywiście, że będzie nagroda, oczywiście będzie nagroda. Ja wiem, że to być może może być stresujący dzień dla pięcioraczków właśnie w sądzie, bo one nigdy nie były, nie wiedzą, co to jest za instytucja, co się tam robi, wiecie, tam trzeba być cicho i trzeba mówić prawdę, bo za mówienie nieprawdy, za składanie <laughs> fałszywych zeznań Jest więzienie. Ale one są niepełnoletnie, są małymi dziećmi, więc ja mogę te konsekwencje jeszcze przejąć na siebie. I ja bardzo bym tego nie chciała. Dobra, co one tutaj piszą? No dobra, to pójdę. Ja pójdę, skoro nagroda. <laughs> Okej, pamiętajcie, właśnie, muszę im jeszcze wyjaśnić. Pamiętajcie, że w sądzie trzeba być cicho i mówić prawdę oraz <laughs> grzecznie siedzieć. No, chyba teraz jest wszystko jasne. Kto tutaj włączył kran? Proszę nie włączać. Dobra, zjedzcie sobie i zaraz, zaraz jedziemy, ok? Jeśli wszystko jasne, to zbieramy się. Już zapraszam do samochodu. O, dostałam jeszcze kanapkę, ale ja nie chcę. Ja w ogóle, widzowie, dzisiaj nic nie zjadłam, bo się strasznie stresuję. Nie wiem, czy to jest dobry, no nie wiem, moment, ale wiecie, no pięcioraczki spotkają się z bandytami. Te bandytki i bandyci, one i oni tak naprawdę porwali dziewczynki, więc one mają złe wspomnienia. Były 10 dni bez mamy, czyli beze mnie, tylko Nelę znalazłam wcześniej. Więc no to nie może być zbyt dobre doświadczenie dla nich, ale trzeba to zrobić, żeby bandyci poszli do więzienia. Weźmy sobie może... Czym my zawsze jeździmy z tymi pięcioraczkami? Ja już zapomniałam, bo już dawno nie było pięcioraczków. Gdzie jest mój wanik? Tutaj. Wsiadajcie, dziewczyny, jedziemy do sądu. Będzie... Ej! Wysiadaj stąd, Magda! Ej! Co ty jedziesz? Wysiadaj stąd! Nie ma ja tutaj kieruję, no co za... No ja się nie dziwię, <laughs> widzowie, ja nie wiem, jak my sobie poradzimy w sądzie. Ta mi wsiadła za kółko, chciała kierować, no masakra, co tu będzie się działo. Dobra, ruszamy, jedziemy, wszystkie są. Dobra, kolejna odlicza, raz, dwa, trzy, cztery. Dobra, pięcioraczki są. Jedziemy do sądu. Mam nadzieję, że jak wrócimy do tego domu, to wszystko będzie po staremu i bandyci pójdą do więzienia i wszystko będzie dobrze. Okej, jeszcze im napiszę. To trzymajcie się, trzymajcie się i powodzenia. Mówcie, mówcie prawdę. O, ruszamy, jedziemy w dół, mamy kawałek drogi przed sobą. Już niedługo rozpoczyna się właśnie rozprawa. Ciekawe, czy ci bandyci już tam są. Powiem wam, widzowie, że się strasznie stresuję. No, bo naprawdę, nie wiem, muszę być opanowana, bo jak spotkam tych bandytów, to jeszcze będę jakaś wkurzona, wiecie. Ach, dobra, ale muszę trzymać nerwy, dobra. Wchodzimy, zapraszam was. Tutaj Nela, co ty tutaj stanęłaś? Do góry, do góry. Dziewczynki tutaj na prawo. O, tutaj, dokładnie tutaj. Dzień dobry.
Dzień dobry, dzień dobry.
Dzień dobry. Dziewczyny tutaj, dziewczyny po tej stronie. Tutaj dziewczynki, tutaj siadać. Good morning. No nie po angielsku, no co wy... Ogarnijcie się. Siadać mi tutaj, po tej stronie. Magda! Magda tutaj! Ja nie mogę. Moment, moment, Magda tutaj. I Zuzia. I Zuzia też, ja nie mogę, no. Jaki wstyd po prostu. Tutaj, tutaj.
Proszę siadać, proszę siadać.
Tak, tak, tak. Tak, tak, my już tutaj siedzimy, tutaj obok mnie. No nie, czemu one tam siedzą? Obok mnie. Ja. Do mnie chodźcie, dziewczyny.
Już wszyscy są gotowi, halo, halo.
Już moment, już zaraz możemy zacząć.
Ja jestem.
Dobra, tam jest ta... No nie wierzę, tam jest ta bandytka, ta, co była z nami w hotelu i jeszcze... A te bandyci nas uwięzili i krzyczeli na nas, a my się bali.
Proszę nie jeść w sądzie.
No właśnie. Nie jedzcie. Pierwsza pójdę ja składać zeznania. Znaczy, no nie składać zeznania, ale po prostu idę się wypowiedzieć. Dobrze. Dzień dobry.
Dobra,
Ja jestem Patty.
Dzień dobry, ale ja pani nie prosiłem, żeby pani wstawała.
Aha, dobrze. No to...
Proszę usiąść.
Dobrze, dobrze. Nie bójcie się.
<clears throat> A więc tak.
Bójcie się.
Zebraliśmy tutaj się z jednego powodu, ponieważ tutaj po prawej mojej stronie kobieta jest oskarżona o co, przy pani?
O porwanie.
Okej, o porwanie. A więc tak, oskarżycielką jest PatiX. Proszę wystąpić i swoje zeznanie złożyć.
Tak, tak. Dzień dobry. Moje nazwisko PatiX. Po prawej stronie są moje właśnie dziewczynki, moje pięcioraczki. Troszkę, no one są małe, no wysoki sądzie, proszę o wyrozumiałość, no bo one są małe i nie wiem, czy dadzą radę coś powiedzieć w ogóle. Ale ja się strasznie stresuję, bo nie mogę patrzeć na tego babsztyla. On porwał moje dzieci przez 10 dni. Ja wydałam mnóstwo pieniędzy na detektywa, na wszystko, na policję, helikopter i w ogóle szukałam ogłoszenia, rozstawiałam wszędzie, a ona po prostu ich porwała i w ogóle...
Rozumiem, rozumiem.
Nie mam słów, nie mam słów!
A czy ma pani dowody na to, że właśnie tutaj pani dzieci zostały porwane przez tą bandytkę?
Czy mam dowody? Znalazłam wraz z detektywem ślady, które prowadzą właśnie do miejsca, który... A znaczy tak, wysoki sądzie, nie chcę kłamać, powiem prawdę. Znalazłam ślady z detektywem. Nela, moja córka, jako pierwsza się odnalazła i ona w nocy doprowadziła mnie do miejsca, w którym była reszta moich dzieci.
Mhm. Rozumiem, rozumiem.
I tam była ona i ktoś jeszcze. W ogóle nie ma tej drugiej osoby, nie wiem dlaczego. Bo tam była dwójka osób.
No dobra, rozumiem, ale czy detektyw, bo pani wynajęła detektywa, prawda?
Tak, detektywa wynajęłam.
Czy on jakiś złożył raport może, albo ma jakiś dowód, jakieś papiery ma pani od detektywa, czy coś w tym stylu?
Tak, ja oczywiście, że mam wszystko, cały wykaz tu, proszę bardzo, dla pana, bardzo.
Okej, no proszę tutaj mi dać, okej, biorę, okej.
Tak, tak.
Dnia tego i tego, okej, dzieci zostały, rozumiem. Okej, czy ma pan, proszę usiąść, proszę pani usiąść, proszę.
Tak, tak.
Czy pani bandytka ma jakieś usprawiedliwienie swoje jakby na to wszystko? Proszę wstać i stanąć przede mną.
Znaczy,
No wypowiadaj się, wypowiadaj się.
Dobrze. Ale przepraszam, ja ci nie przerywałam, to ty też mi nie przerywaj, co?
Dobra, to wypowiadaj się, bo zaraz stąd wylecisz.
No właśnie, dziękuję.
Cisza, cisza powiedziałem, proszę
Na karnisz cię zaraz
No,
mówić.
wykopię.
cicho tam. Ucisz dzieci.
No, no, dawaj, mów.
Mi to lepiej wychodziło. No więc tak, wysoki sądzie. Ja byłam sobie na wakacjach. No i tam były też pięcioraczki, była też Patty. No i one się tak kręciły ciągle wokół mnie i kręciły. No i zobaczyłam, że to takie fajne dziewczynki, więc zabrałam je na lody. No i pojechałyśmy dalej. No po prostu spędziłyśmy fajnie czas. I to tyle.
No rozumiem, rozumiem.
Przepraszam, a czy te dzieci...
Ej, proszę te dzieci na nasze miejsce dać, a nie, przepraszam, przepraszam.
Właśnie, czy można coś z nimi zrobić, bo...
Czy te dzieci można do ławki?
Dzieci do mnie, dzieci do mnie! Do mnie dzieci, bo sędzia się wkurza. Widzi pan? Tak, o, to właśnie tak dzieci reagują na tą bandytkę. Są po prostu zbulwersowane, że ona tutaj jest.
Nie, właśnie tak wyglądają dzieci, które są niewychowane i nie powinny mieć takiej
Mi się wydaje, że
A
matki.
pani nie potrafi zaspokoić się dzieci.
pan, no to po co się pani brała za niewychowane dzieci? To nie jest...
Uspokoić.
Weź mnie nie wkurzaj, babo, bo zaraz zobaczysz, zobaczysz.
Dlatego je oddałam.
Proszę się uspokoić, każdy na swoje
Dlatego je pani oddałam, no.
Zobaczysz zaraz, zaraz zobaczysz.
miejsce.
Ty mnie wkurzać będziesz, to zaraz dostaniesz łomot ode
Halo?
Ale ona mi grozi, ona będzie
mnie.
Ej,
mnie tu bić w
A zaraz dostaniesz ode mnie
przepraszam bardzo.
sądzie, no.
łomot.
Ej, halo, bo zaraz ochronę wezmę. Proszę usiąść.
Dobra, ale proszę szybciej, bo moje dzieci nie dadzą rady tyle tutaj wysiedzieć, no.
Proszę usiąść, proszę usiąść. Bandytka po mojej prawej.
Dobra, no. To teraz kto? Teraz Nela pójdzie, czy kto?
Niech jedno właśnie z pani dzieci podejdzie i zeznanie da.
Nela, proszę stanąć przed sądem. Właśnie. Tutaj. Nela, nie płacz, Nela, tylko weź się w garść. Nela, nie płacz. Nela.
Rozumiem, że dzieci nie chcą powiedzieć, jak to wyglądało.
Nela, powiedz, co wiesz. Nela, powiedz, co wiesz. No, one zaraz powiedzą, spokojnie, one potrzebują trochę czasu. To są małe dzieci na wysoki sądzie, proszę o wyrozumiałość. No ta baba po prostu wtargnęła nam na wakacje.
Ile dzieci mają lat?
8.
8.
Wtargnęła nam baba na wakacje, zabrała dzieci, jakimiś cukierkami kusiła i potem, nie wiem, jakieś porwanie. Dzień dobry, one chciały od nas kasy. Proszę czytać, proszę czytać, co one chciały. No, Nela mówi prawdę.
Rozumiem, rozumiem. Mam pytanie, czy ma pani męża?
A muszę odpowiadać na to pytanie?
Nie ma, nie ma.
Teoretycznie. Słucham?
To skąd ty możesz wiedzieć, co?
Nie ma męża.
Skąd ty możesz wiedzieć? Ty się nie odzywaj.
Wszystko wiem.
Okej, rozumiem.
Ty, ta jasne. Mam męża, znaczy, dzieci mają ojca, ale ojciec jest za
Okej, okej.
To pewne.
granicą.
A, za granicą, rozumiem, rozumiem. No to proszę usiąść, mam już werdykt, mogę mówić.
Tak, wyjechał po mleko.
Czy ktoś jeszcze chce coś dodać? Ostatnie pytanie, ostatnia szansa, chce ktoś coś dodać?
No to dzieci niech jeszcze coś powiedzą. To dzieci powiedzcie jeszcze właśnie.
Ja chciałam dodać.
Chodźcie tu, dzieci.
Ja chciałam dodać.
Okej, to najpierw dzieci niech się wypowiedzą, potem pani się wypowie, proszę usiąść.
Stańcie tutaj.
Dobra.
Proszę usiąść i proszę tutaj się nie panoszyć, bo pani tu sobie chodzi, co pani myśli?
Pani również proszę usiąść, dzieci teraz się wypowiadają, nie pani.
Dobrze. One nas szantażowały, widzi pan sąd? Proszę to dobrze przemyśleć.
Mhm.
No.
A czemu one piszą w liczbie mnogiej, że one nas szantażowały, czyli...
No bo było ich dwóch.
Aha, rozumiem.
Ale ten drugi się nie stawił. Nie wiem, jak wy tutaj organizujecie całą rozprawę sądową, że drugiego bandyty nie ma.
To nie ode mnie zależy, to jest wszystko kwestia ochroniarzy i policji, to oni się tym zajmują, nie ja. Ja tylko mam osąd dać.
One chciały, żebyśmy... Co? Widzi sąd, co one tutaj piszą?
Mhm.
Żeby okradły bank.
Okej, widzę, widzę, wszystko analizuję, wszystko widzę, wszystko przeczytałem. Dobra, więc ja mam tutaj już werdykt, ja już mam tutaj...
Ale ja bym chciała jeszcze dodać coś, przepraszam bardzo.
No dobra, dobra, to dzieci proszę usiąść, pani również, ostatnia właśnie wypowiedź pani bandytki.
Dobrze, proszę, siadamy.
Ja bym chciała tylko powiedzieć, że jakby dzieci są po prostu niewychowane, ale jest to
Siadajcie, dziewczyny. Co?
Mhm.
ze względu na ich matkę. I ja mogę pójść za kratki, nie ma sprawy.
Co?
Ale ta matka też nie powinna się nimi zajmować. Widzi pan, jak te dzieci się zachowują. Trzeba jej odebrać prawa rodzicielskie i tyle.
Czy ty słyszysz, kobieto, co ty mówisz? Ty myślisz, że to jest łatwe?
Dziękuję, Wysoki Sądzie, to tyle, co chciałam powiedzieć.
Ale wysoki sądzie, ja też chcę jeszcze coś powiedzieć.
Dziękuję również, dobra. No, ostatni raz, ostatnie słowo, bo już czasu nie ma.
Ja chcę coś powiedzieć. Wysoki sądzie, proszę wziąć pod uwagę to, że jestem samotną matką, ponieważ tata wyjechał za granicę i ja mam 5 dzieci do wychowania. To nie jest proste, wysoki sądzie. Ma pan dzieci?
No, mam.
A piątkę?
Nie, mam dwójkę, córkę i syna.
No właśnie, a ja mam piątkę i to jest ciężkie, każda ma inny charakter. No i nie wiem, po prostu ona je porwała, było ciężko, ale szukałam, widzi pan.
Dobrze, to ostatnie pytanie mam do pani.
Miałam detektywa, policję, wszystko.
Mam ostatnie pytanie. Ile dzieci byłaby pani w stanie wychować? Jeden, dwójkę, trójkę?
Wszystkie.
Ale tak, żeby było, że nie ma pani żadnych problemów, że no spokojnie sama jako matka samotna jedno.
10. To jedno.
No dobra, więc proszę usiąść, mówię mój werdykt.
Ja 4 przyjmę.
Dobrze.
Już więcej nie możecie się wypowiadać, ja już tutaj wszystko mam. Dzieci proszę też usiąść. Ogólnie na podstawie waszych wypowiedzi chciałem tylko powiedzieć, że pani bandytka, jesteś oskarżona o próbę porwania tutaj i jest pani skazana na więzienie do 12 lat.
Bardzo dobrze. Bardzo dobrze. O, bardzo dobrze.
Ochrona, proszę ją zabrać. A druga sprawa, pani Patrycja, jest pani, traci pani prawo do wychowywania swoich dzieci.
Co?
Może pani wybrać tylko jedno dziecko, które będzie pani wychowywała, a resztę muszę niestety dać do rodziny zastępczej.
No <laughs> chyba pan sobie żartuje.
Ma pani kilka dni, aby podjąć decyzję, które dziecko pani chce wychowywać. Kończę ten cały osąd.
Ja nie biorę tego werdyktu w ogóle pod uwagę.
Do widzenia.
Nie akceptuję tego. Do widzenia. Do widzenia. Ten sąd to jakaś kpina. Nie oddam dzieci. Dzieci za mną. Dzieci, wracamy do domu. Masakra, dzieci. A ty idź, naraz, spadaj stąd, spaduwa.
Nara.
Ja idę na samolot, uciekam stąd.
Paduwa. Co? Na samoloty idziesz na 12 lat za kraty. Oddawaj mój samochód! Mój samochód! Bandytka ukradła mój samochód. No nie, najpierw mi porwała dzieci, teraz mi porwała samochód i jeszcze sędzia chce mi odebrać dzieci? No weźcie! Nie zgadzam się na to i na pewno nie pozwolę na to i dzieci zostają ze mną, nie martwcie się, wszystko już będzie dobrze, na szczęście ono już zwiewa, już koniec. To wszystko za nami, nie płaczcie. <laughs> Zabrała nam auto, dobra, mamy kolejne. Wsiadajcie, jedno nam zabrała, ale mamy drugie, jesteśmy bogaci. A gdzie jest reszta? Ej, wsiadajcie dziewczynki, gdzie wy jesteście? Wracamy do domu. Wracaj, Nela, wsiadaj tu!
Proszę się zatrzymać, proszę się zatrzymać, przepraszam.
Tak? O co chodzi?
Dostałem właśnie informację, że ma pani 24 godziny, aby wybrać dziecko do wychowywania, inaczej policja przyjedzie pod pani dom i zabierze wszystkie dzieci.
Ja o niczym takim nie wiem. Nie, to pomyłka, to nie o mnie chodzi.
Ja to dostałem papiery, czy to pani Patrycja, to pani Patrycja X?
Nie, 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 to nie ja.
Okej, jak coś, to mamy adres, więc przyjedziemy w razie czego.
<laughs> Dobrze.
Dziękuję.
Dobra, musimy stąd spadać, widzowie. Dawajcie mi te auta. Szybko spadamy stąd. Dawajcie, dziewczyny, wsiadajcie. Co jest grane? Już policja jest poinformowana, wszyscy już wszystko wiedzą. Wracamy do domu. Chcą mi dzieci zabrać. No nie ma opcji. Musimy stąd zwiewać, musimy uciec z Brookhaven. Co będzie dalej? Subskrybujcie kanał, żeby tego nie ominąć. A my wracamy, wracamy, uciekamy stąd. Ale dokąd mamy uciec? Napiszcie propozycję w komentarzu. Gdzie mamy uciec?